Majki, szybka piłka. Tutaj trzymaj twoją bramkę. Wiesz, nikt nie widział twojej bramki na świecie, to powiedz mi, opisz, jak to wyglądało.
Zostało posłane bardzo dobre dośrodkowanie przez Arka Pyrkę. Już przytomnie wstrącił piłkę wzdłuż bramki i znalazłem się tam i z najbliższej odległości umieściłem piłkę do siatki, tak jak a tutaj na załączonym obrazku.
Majki, what are you doing here now?
Yeah?
Ready for the next game?
Ready for the morning.
Cześć.
Cześć. Teraz jeszcze mam zrobić.
Co teraz robisz?
Myślę o treningu.
Ciężko.
Jak wygrać mecz z Koroną Kielce.
Młodzież teraz nosi wodę. Karol, gratulacje awansu.
Dzięki. To, widzisz?
Obyś częściej grał. Potrzebny jesteś nam na Puchar Polski.
Też sobie tego życzę, też sobie tego życzę.
Dariusz Goczał, jestem jednym z pomysłodawców projektu Liga Walk Dronów i jest to projekt, nad którym pracujemy już 2 lata. Ludzie w dowolnym wieku będą mogli uczyć się latać dronami. Jak osiągną już swoje takie dobre rezultaty i zdobędą odpowiednią ilość punktów w tych walkach, to mogą przejść do ligi, a ci najlepsi na końcu dostaną takie zabawki, jak są za nami. Po pierwsze, one naprawdę strzelają laserami do siebie. Po drugie, jeśli ktoś jest trafiony, to to będzie widać w postaci dymu i takich flar specjalnie symulujących to trafienie. No i po trzecie, będzie to dobra zabawa, bo te drony są rzeczywiście duże.
Dlaczego jesteście w Gliwicach na stadionie Piasta?
No dlatego, że to jest projekt związany ze Śląskiem. Fajne. No i jesteśmy lokalnymi patriotami, w związku z tym robimy to ze Śląską Uczelnią, znaczy z filią tej Polsko-Japońskiej Akademii, z firmami związanymi ze Śląskiem. No, w związku z tym naturalnym wyborem był również stadion, który mieści się na Śląsku.
Chciałem cię, Patrycja, zaprosić na mecz z Koroną, bo kazałem mi ulotki roznosić, więc...
Dziękuję. Będę obecna oczywiście.
Będziesz obecna? Dlaczego mecz z Koroną jest fajny?
No jasna sprawa. Bo jest u nas.
Dobrze. Co ty gadasz?
Wiesz, promocja.
Co ty gadasz? Pokaż. Pokaż tył.
Proszę korzystać.
Ale tutaj tego nie ma, po drugiej stronie to jest. Ty, 3 za 2. A, rozumiem.
Będziemy promować mecze Piasta Gliwice. Zarezerwuj 3 bilety w cenie 2.
I? Okej, czyli Korona, Puszcza i Stal Mielec, tak?
Tak, dokładnie.
To gdzie idziecie teraz na miasto?
Jedziemy do szkół promować.
Dobra, czyli co, będziesz z okazji Wszystkich Świętych na centralnym cmentarzu kwestować, tak?
Tak, jak co roku.
Umiesz obsługiwać QR kody?
No jasna sprawa, słuchaj.
No to pokaż, co tam będzie.
No.
A, Dobra, wszystko działa. Dobra. Do zobaczenia w piątek o Dzień dobry, trenerze.
18.
Kto będzie wyprowadzał na Koronie?
Carbo Gliwice i WKS Wieluń.
Carbo Gliwice, nasz zaprzyjaźniony klub?
Tak, oba są zaprzyjaźnione.
A jaki zawodnik Piasta Gliwice grający teraz jeszcze w drugiej drużynie był zawodnikiem Carbo?
W drugiej drużynie zawodnik Carbo.
Tak, napastnik, legenda.
Legenda? Wojciech Kędziora? Nie.
Tak jest.
Naprawdę?
Grał w Carbo. W Cabro. W Carbo.
To ja znam dosyć dobrze Wojtka i jego historię, ale nie wiedziałem, że grał w Carbo.
Gdzie idziesz?
Nie wiem jeszcze, a co?
Nie, chcę tylko zapytać, jakbyś zaprosił na mecz z Koroną?
Zapraszam na mecz z Koroną.
Przypominasz sobie jakiś taki mocny mecz, który wybitnie zapadł ci w pamięci?
Z Koroną.
Tak, Kielce. W Gliwicach lub w Kielcach. Nie było takiego meczu, zawsze była walka. A powiedz mi jakiś zawodnik, który nas łączy? Piasta i Koronę?
Papadopoulos.
A trener?
No, trener to wiadomo, nie?
A Rymaniak?
Też.
I ktoś jeszcze?
Pewnie by się ktoś znalazł.
Kurczę, jeszcze coś tam było. Kurde, ja też mam teraz zawias.
Malarczyk.
No właśnie, ty wiesz więcej zawsze. To co? Miłego tygodnia pracy, Karol. Dzięki, że wystąpiłeś w tym materiale.
Proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobrze jest. Chciałem zapytać o pan, widzę, pan dzisiaj dopieszcza swój autobus. Proszę powiedzieć, gdzie on jest myty, jak jest myty, jak często, jak takie coś dużego można tak łatwo umyć?
Praktycznie myty jest po każdym wyjeździe i przyjeździe.
Gdzie?
No, niestety tu na stadionie.
Ale w jaki sposób? Przecież to ma 2 metry, 4.
4, 15.
Ale chodzi o wysokość.
No to 2,60.
2,60, tak pan to robi technicznie?
4 jestem taki wysoki.
Nie no, jedzie pan jakoś tak, nie pan zdradzi.
No proszę pana.
Jedzie pan ze szlaufa, czy jak?
Wężem i miotełka specjalna.
A nie może pan podjechać na zajezdnię do tego, do autobusową tam podjechać?
Nie obmyję tak jak ręcznie jedziecie.
Ile trwa mycie autobusu?
Zależy jak się do tego przykłada, także ładnych parę godzin.
W ostatnich dniach odbyła się sesja zdjęciowa do najnowszego kalendarza, którego możecie się już powoli spodziewać. Ale jeszcze nie mówimy wszystkiego.
Pozdrawiam wszystkich fanów Piasta Gliwice.
A jeszcze dyrektor!
Pochodźmy słońce.
Tak.
Dobra. Proszę dalej.
A już rozgrzany po treningu.
A mamy takie koszulki, że nie wyglądał jak... Jest to 3000... Jak to?
To
Początek?
Możesz podać kompletnie jaką chcesz liczbę.
Nie!
Nie, nie, nie drugi.
Ja co?
2, 1.
To prawda to...
Dobra, 3, 2, 1.
To prawda to... Kurwa, nie mogę.
To prawdopodobnie 3200. Ja oglądałem każdy. Jest niedziela. 3, 2, 1.
To prawdopodobnie... No nie mogę.
Gdzie on się włącza? Gdzie?
To prawdopodobnie.
To prawdopodobnie.
Dobra.
3, 2, 1.
To prawdopodobnie.
Top! Prawdo top! 30 ton, lista.
To jest doskonałe. A teraz powiedz prawdopodobnie.
Prawdopodobnie, no normalnie mówię.
A powiedz nieprawdopodobnie.
1.
To prawdopodobnie 3248 odcinek Ligi Plus Ekstra. Ja oglądałem każdy. Jest niedziela, 19:30. Ariel Mosór, zaczynamy.
Dobrze ci odpowiadałem z tym?
Tak.
Lepiej niż wtedy.
Jakby to kiedyś robił.
Lepiej niż wtedy, co? A powiem ci szczerze...
Panie operatorze, mały konkurs. Tą piłką jak najbliżej maszyny.
Dobra.
Ale pan pierwszy.
A ja pierwszy. Z kamerą?
Może być.
No kurde. Słabo.
Tradycje curlingowe jeszcze przed nami.
Gratulacje.
Później się dogadamy.
Z tego co pamiętam, to tata Piotruś parę bramek z bani załadował.
No, miał bardzo mocną głowę.
Ma do dzisiaj?
Oj, tak.
Dziękuję bardzo. Tylko dawaj, Arielo, dawaj z siebie maksa przy tych 20. Tu nie ma żartów, nie? No to w takim razie życzę wrażeń 3, 2, 1 i 1. Wyzwanie? Tak. To przyjmij! Ale piłkę! Kurcze pieczone! Gdybyś trafił w Gabora, dałbym ci bonus 5. Proszę. Twój rozmiar, 3, 43, 44, tak jak prosiłeś.
Faktycznie sezon grzyb.
A propos dobrego serca, to rzecz jasna od Ariela dla Państwa koszuleczka.
Dziękuję ślicznie.
Fantastyczna robota. No i co? No i życzę tego powołania do tej kadry seniorskiej, no.
Też mam taką nadzieję i dziękuję bardzo.
Nigdy tego, szanowna telewizja Piasta Gliwice, nie robimy, aczkolwiek na życzenie abonenta Ariela właśnie z Gliwic sprawdzamy jego wartości punktowe.
Przy okazji oglądamy jego film z komunii.
Do tyłu.
W zasadzie troszkę przesadziłem, bo to nie operator, to kamerzysta. Ten sam kamerzysta, który jakby był na komunii Ariela.
Pragnie zachować anonimowość, jak państwo
Tak.
Ale wiecie, co wam powiem?
widzą.
Dobrze wygląda.
Włącz play.
Enter.
Enter. Włącz.
Nie ma. Jedna.
Jest.
Widzą Państwo.
Operator mówił, że jest punktów 11. Szukamy kogoś, kto powie, że 13.
Tak, ja powiedziałem, że 7, dlatego operator jest skreślony, a to jest kolega dźwiękowiec, którego niestety muszę zostawić, bo... No,
Bo nie umie liczyć. Nie będzie wam przeszkadzał, jak będzie na meczu tu stał?
Adios.
Ja dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Niebiesko-czerwoni, nasz stadion już na Was czeka. Widzimy się w piątek o 18. Za chwilę odbędzie się odprawa.
Tak jest.
Jak często się... Co to jest odprawa dla tych kibiców, którzy jeszcze nie widzieli tego?
Odprawa, no to jest w zależności od tego, co przygotowujemy, ale najczęściej jest to materiał wideo, w którym jakby tutaj trener, sztab szkoleniowy chce przekazać informacje do drużyny, czy bezpośrednio przeciwniku, rywalu, czy o swoim modelu pracy w formie wideo, w formie animacji dla drużyny, żeby mogli jakby jeszcze lepiej zrozumieć to, czego oczekujemy później na boisku od zawodników.
Czy to jest kupę pracy, przejrzeć te mecze, wyciągnąć te animacje, zrobić, to też jest taka praca bardziej edytorska trochę jak.
No dokładnie, ale no po to mamy tak szeroki sztab i sporą grupę asystentów, analityków, trenerów. Oczywiście wszyscy jesteśmy trenerami po to, żeby jeszcze usprawniać to i żeby tego mogło być więcej.
Mhm. Pytanie, korzystacie z jakichś narzędzi, jakiś taki Instat, coś takiego?
Korzystamy z wielu narzędzi do wycinania, do przygotowywania bezpośrednio raportów, do obrysowywania, bo wszystkie też pliki są w formie animacji, także tak to wygląda.
Super. I ostatnie szybkie pytanie. Naprawdę, proszę sobie robić, tylko powiedzieć mi, czy częściej są jakby, że tak powiem, uwagi krytyczne na tych materiałach wideo, czy bardziej takie zachęcające?
No.
Czy na przykład pokazujecie typu Jakub Szmatuła na przykład nie wyszedł z bramki na przykład, tak?
Zawsze są rzeczy. Zawsze są rzeczy do poprawy, ale zawsze są też dobre przykłady, więc zawsze możemy być lepsi, ale nigdy nie traktujemy ich jako minusów stricte, tylko bardziej jako rzeczy do poprawy. Czyli coś, gdzie możemy się poprawiać elementy.
Czy to nie jest jakaś taka krytyka, to jest konstruktywna krytyka, nie jakaś taka.
Tak jest, tak jest. Ale zawsze staramy się też pokazać oprócz tych momentów do poprawy też jakby rzeczy, które dobre zrobili zawodnicy w tym samym elemencie.
A trener jakiś... Czego jest więcej?
Dobrych elementów.
I czy są jeszcze jakieś takie motywacyjne rozmowy na przykład? Typu jak tam Czesław Michniewicz kiedyś tam dla Łączy Nas Piłka robi przed meczem, czy raczej...
Raczej spontanicznie wynika to jakby też z roli trenera i tutaj jakby bezpośrednio to, czego chce.
Czy bramkarze mają osobną odprawę?
Wszyscy mamy taką samą. Jeżeli jest potrzeba, to bramkarze mają inną odprawę, inne elementy są pokazywane. Ogólnie jesteśmy bardzo zgranym teamem i walczymy o zwycięstwo.
A powiedz, Kuba, czy Fero bardzo korzysta z twojego doświadczenia?
Fero, Karol, młody Rychcik, no i młody Jelonek, wszyscy korzystają.
Jak w tym pucharze Karol na zero. Jak oceniasz jego występ? Bo to jest ciężko wyjść z ławki, tak? I zagrać na stówę, tak?
No, jest przygotowany do tego, jest świadomy, że w każdej chwili może wejść w każdym momencie do grania, więc musi udowadniać, pracować na treningach i na pewno tak szansę dostanie.
Tak jak ty kiedyś to robiłeś.
Jeżeli będzie potrzeba, wchodzi i gra. To jest najważniejsze.
Tęsknisz za grą?
Tęsknię bardzo.
No, ale masz teraz ważniejsze funkcje.
Mam, ale jeszcze cały czas się ruszam. Jeżeli będzie potrzeba, to jeszcze do tej bramki mogę wejść.
Aha, idzie, idzie. Bednarek! Czemu nie jesteś na odprawie? Co, ciebie to nie dotyczy?
No my nie chodzimy.
A masz jakieś uwagi, że zawsze za wolno dobiegłeś do zawodnika, który upadł, co?
Nie, za szybko właśnie.
Za szybko biegniesz. Czy ty nie masz jakiegoś takiego przygotowania taktycznego z swoim kolegą?
No. Nie no, zawsze coś tam gadamy, tak?
Tak? Analizujecie? A widzieliście siebie w ostatnich kulisach z Zagłębia Lubin?
Tak.
Cała wasza akcja, jak zerwaliście się do biegu.
Aha, no ale nawet ta, Paulina nawet liczyła nam czas.
No właśnie. I co?
12 sekund, no szybko w miarę chyba, nie?
Macie...
Jak na fizjoterapeutów.
Pracujecie też nad takimi sprintami? Bo też możesz, jak się tak zerwiesz, że zerwiesz się i zerwiesz sobie mięsień od tego biegu, to co wtedy?
Nie. No trudno, no żyje się dalej, tak?
Dlatego was jest dwóch.
Szef bez butów chodzi.
<laughs> Dobrze, jakie tam nastroje przed między meczami? Po pucharze, awansowany?
No, przynajmniej wygraliśmy, tak? Dobrze jest. Ale no, teraz korona, jeszcze ligowe, trzeba w lidze się pokazać.
Hej!
Siema.
Jak nastroje?
Pozytywne.
Dobrze. Dobra, Majki, szybka piłka. Tutaj trzymaj twoją bramkę. Wiesz, nikt nie widział twojej bramki na świecie, to powiedz mi, opisz, jak to wyglądało.
Zostało posłane bardzo dobre dośrodkowanie przez Arka Pyrkę. Już przytomnie wstrącił piłkę wzdłuż bramki i znalazłem się tam i z najbliższej odległości umieściłem piłkę do siatki, tak jak a tutaj na załączonym obrazku.
<laughs> Powiedz mi, wierzyliście do końca, czy już myśleliście o kary, czy znowu remis myśleliście?
Wierzyliśmy. Wierzyliśmy do końca.
Jak to działa w ogóle, że takie, jakie to muszą być emocje, że w ostatniej akcji strzelacie bramkę? Co ty czułeś w środku?
Wspaniałe, nie do opisania.
To co? Teraz czekamy na mecz z piątkowy mecz, który odbędzie się o 18:00 już jutro.
Tak jest.
No i powiedz mi, jakie odczucia macie?
Na pewno chcemy wygrać. To jest dla nas najważniejsze, żeby wygrać i zapewnić sobie 3 punkty.
Ale myślę, że już te remisy się już powinny skończyć i będziemy już teraz walczyć o to, co, czego ci życzyć?
Dokładnie. O pełną pulę. Bramki i zwycięstwa.
A co na odprawie było ciekawego?
Analiza naszej gry z poprzedniego spotkania.
Czy z ligowego, czy z pucharowego?
Nie, z pucharowego.
Okej. Czy analizowaliście twoją bramkę?
Nie, analizowaliśmy ustawienie względem już kolejnego spotkania z Koroną.